Witajcie, kochani. Olga Srokarczuk. Postanowiłam opisać ten dramat, który ma miejsce dzisiejszej nocy. Dramat dla Polski. Mówię o tej sytuacji w Waszyngtonie i o rozmowach, w których nie ma przedstawiciela Polski. To, co się dzieje teraz, to znaczy to, że zostaliśmy tak spektakularnie upokorzeni, to jest konsekwencja bardzo wielu wydarzeń i bardzo wielu sytuacji. Po pierwsze, naszej relacji z Ukrainą, w której nigdy nie było zdrowego rozsądku, symetrii, pilnowania polskich interesów. Jeden z polskich polityków powiedział, jesteśmy sługami narodu ukraińskiego. Jedne z najgorszych słów, jakie padły w polskiej polityce. Ja sobie nie wyobrażam gorszych. W każdym razie, no niestety tak ta polityka polsko-ukraińska była prowadzona na kolanach przez dwa kolejne rządy. Myśmy e, wyżyłowali się, oddaliśmy Ukrainie za darmo nasze uzbrojenie, e, finansujemy funkcjonowanie ich państwa, finansujemy Ukraińców w Polsce i na Ukrainie. Straszne pieniądze poszły na ten cel. Przyjęliśmy wiele milionów Ukrain- Ukraińców do siebie, utrzymuje, utrzymujemy ich. Znosimy ciężar tej wojny w największym stopniu. No i dzisiaj nie ma nas, nie ma nas, um, nie ma nas na tych rozmowach, które dotyczą Polski, tak? Które dotyczą także Polski, bo skoro my <laughs> finansujemy tę wojnę i robimy to od lat, no to one dotyczą także Polski. I nie ma tam polskiego przedstawiciela. Jak do tego doszło? Trump postanowił zakończyć wojnę na Ukrainie. Sądzę, że on to robi w dobrej wierze, to znaczy rzeczywiście ma taki plan, jak deklaruje, to jest rzadkie u polityków. On chce dostać pokojową Nagrodę Nobla i przejść do historii jako człowiek, który przysporzył światu pokoju. No wszyscy na to czekają. On chce zrobić coś dobrego dla świata, żeby wszyscy mówili, Donald Trump jest największym amerykańskim prezydentem. Okej, to są całkiem przyzwoite motywacje. Czego chcą po prostu liderzy innych państw? A to już nie jest takie jednoznaczne. Wszyscy mówią, chcemy pokoju.
Ja, ja nie wiem, kto chce pokoju. E, może ludzie, którzy cierpią tę wojnę. E, może ludzie, którzy cierpią tę wojnę w Rosji, na Ukrainie i w, w Polsce. Chcą pokoju. Natomiast elity międzynarodowe nie chcą pokoju. Bardzo wielu ludzi dobrze żyje z tej wojny. Na wojnie się zarabia. Ile e, pieniędzy utopiono e, po prostu na Ukrainie. Ile poszło tam dotacji, które jakoś nie dotarły do e, tych, do których miały dotrzeć. To jest studnia bez dna. To jest studnia bez dna. A polskie władze nie zabezpieczyły sobie. Przekazaliśmy tam miliardy do-, dolarów i nie zabezpieczyliśmy sobie w żaden sposób zwrotu tego. Nikt nie, nikt nie mówił, że to jest jakaś pożyczka. Po prostu wzięli z kasy państwa, a to kasa państwa to nie jest kasa polityków, to jest kasa narodu polskiego. Po prostu wzięli z kasy państwa kilkadziesiąt miliardów dolarów i cyk, w, w ciągu kilku lat wysłano tyle na, na Ukrainę. I teraz my nie decydujemy o tym, co będzie. Jak doszło do tego, że po prostu żaden z przedstawicieli e, Polski nie pojawił się na tym, na tych rozmowach, na, którzy, na których są przedstawiciele większości europejskich krajów. Żaden kraj nie jest tak bardzo zainteresowany tym jak Polska. A jednak nas nie zaproszono. Przyczyn tej porażki jest wiele. Po pierwsze, po pierwsze złe, zła polityka Polski wobec Ukrainy. Zła polityka dwóch wrogich sobie rządów. PiS i P O jedno łączy. Oni jedni i drudzy są sługami narodu ukraińskiego. No niestety. Zła polityka prowadzona latami. A jak ktoś jest taki uległy, no to się go nie szanuje. To się go nie szanuje. Polacy nie postawili Ukraińcom żadnych warunków. No i po prostu Ukraina nie szanuje Polaków. No i teraz e, Zełenski dostał zaproszenie e, od Trumpa, żeby przyjechać do Waszyngtonu na rozmowy pokojowe. E, jeszcze raz, Zełenski dostał, tylko Zełenski, od Trumpa na rozmowy w cztery oczy o tym, żeby po prostu zaprowadzić pokój pomiędzy Ukrainą a, a Rosją. I co robi Zełenski?
Nie chce, żeby znowu była taka wpadka, jaką miał, kiedy ostatnio pojechał do Waszyngtonu, zaczął tam pyszczyć, no i błyskawicznie został uciszony spektakularnie wręcz na oczach całego świata. Uciszony i uspokojony i po prostu wyrzucony. Nie było to ładne, ale wszyscy to widzieli. I on po prostu nie chciał, żeby to się powtórzyło. W związku z powyższym zaprasza on, Zełenski, na te rozmowy najważniejszych liderów najważniejszych państw w Europie, pomijając oczywiście Polskę. Dlaczego? No bo uległych się nie szanuje. Po to on zaprosił, po to, żeby po prostu Donald Trump nie mógł sobie po prostu na, na tyle pozwolić wobec niego w, w obecności innych przedstawicieli liderów różnych państw europejskich. O to chodziło, żeby wzmocnić jego pozycję negocjacyjną. Czy liderom państw europejskich zależy na pokoju? Sądzę, że nie. Na wojnie dobrze się zarabia. Sądzę, że nie zależy w żadnym sensie. Pojechali tam po to, żeby pokazać Trumpowi, nie jesteś taki mocny, jak ci się wydaje. Nie jesteś taki mocny, wydaje ci się, że jesteś liderem świata. Nie, nie jesteś. My ci zaraz powiemy, gdzie są twoje granice. I śmieszne jest to, że po prostu Niemcy, którzy po prostu dali Ukrainie stare hełmy, są teraz autorytetem w tematach militarnych. I to jest śmieszne. I są autorytetem i po prostu i dla Zełenskiego, i no i w tejże roli autorytetu pojecha, pojechali tam do, do Waszyngtonu. Oglądam właśnie w tym momencie te relacje z rozmów już w tym większym gronie, no i widzę, że po prostu kanclerz Niemiec na wiele tam sobie pozwala. No głównie chodzi o to, żeby Trumpa sprowokować, żeby go obrazić i żeby doprowadzić do, do tego, żeby do, do tych rozmów pokojowych, do zawarcia jakiej, jakiejś ugody, rozejmu, pokoju nie doszło. Więc tak, nie zostaliśmy zaproszeni, już wiadomo dlaczego. Sytuacja pomiędzy prezydentem a premierem, wiadomo, jest zła. Zełenski zaprosił liderów państw europejskich po to, żeby oni mu pomogli troszeczkę storpedować, troszeczkę przykrócić tego Donalda Trumpa, który jest i liderem największego państwa na świecie i jednocześnie jest takim samcem typu alfa, więc on się bał, że znowu zostanie po prostu obrażony, więc sobie wziął tych liderów państw europejskich, którzy nic mu nie pomogli, po to, żeby po prostu zwalczać po prostu Trumpa, troszkę go przykrócić, wskazać mu granice.
W Polsce dzisiaj od rana zwolennicy totalnej opozycji, byłej totalnej opozycji, dzisiaj uśmiechniętej koalicji, pisali tweety: o, tacy jesteście, tacy prawacy, macie swojego prezydenta, niby taki szanowany przez Donalda Trumpa. A czego go Donald Trump nie zaprosił? Dlatego, że Donald Trump nie zaprosił żadnego lidera z państw europejskich. Zaprosił wyłącznie Zełenskiego. A Zełenski wymyślił taki myk, a to ja ci zrobię takie zaskoczenie, wezmę ze sobą przyjaciół. No i zobaczymy, czy będziesz tak fikał. No dlatego. No i dzisiaj po prostu zwolennicy totalnej opozycji, czyli uśmiechniętej koalicji, piszą od rana, że po prostu no Donald Trump nie szanuje po prostu naszego prezydenta Nawrockiego. Słuchajcie, no to jest po prostu zarządzanie katastrofą. Prawda jest taka, że to Donalda Tuska nikt nie szanuje. Jak oni pojechali, ci liderzy, ostatnio do, tej, do tego Kijowa pociągiem i wywalili tego Tuska do drugiego pociągu, to był taki wstyd i taka siara po prostu na cały świat. Po prostu taka siara, taki wstyd, naprawdę. Takie upokorzenie. Jakich my mamy liderów? No i teraz po prostu e, e, pyskują jego zwolennicy, że to jest po prostu wszystko przez Nawrockiego, bo Nawrocki powinien zostać zaproszony. Tymczasem Trump nie zaprosił żadnego z przywódców europejskich. Został zaskoczony tym, że Zełenski zabiera ze sobą przyjaciół, premierów i prezydentów, którzy w żaden sposób mu nie pomogli, ale pomogą mu wszystko rozwalić. Jaki będzie tego efekt? No to w Polsce dalej kontynuacja polskiej wojenki. Natomiast czy dojdzie do pokoju? Wiecie co? Sądzę, że, że nie dojdzie. Bo mam wrażenie, że, że tak wielu osobom zależy na tym, żeby nie doszło do pokoju, że do niego nie dojdzie. Zełenski nie sprawia wrażenia człowieka, któremu zależy na pokoju. Tam giną ludzie. Cztery lata pod rząd. Tam giną ludzie. Ale on ma to gdzieś. On chce być jak najdłużej po prostu prezydentem. Nie wiem, on po prostu będzie blokował te rozmowy pokojowe. Putin to jest po prostu gracz, oczywiście będzie gadał, będzie gadał, będzie się uśmiechał, będzie robił po prostu jakieś tam gesty, ale jemu też nie zależy na pokoju. Tak samo przywódcom państw europejskich. Nikomu nie zależy na pokoju. Ludziom, którzy umierają, tym zależy na pokoju. Dlatego moja ostateczna refleksja jest taka smutna, bo Trump się stara, ale mu nie wyjdzie.
Ale mu nie wyjdzie, bo zbyt wielu ludziom zależy na tym, żeby ta wojna była kontynuowana. Kochani, zapraszam Was do, do jakichś komentarzy, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, jakie macie swoje refleksje. Chętnie to wszystko yy, poczytam. Proszę o zasubskrybowanie mojego kanału, dopiero z nim ruszam, rozkręcam się. O linkowanie gdzieś moich filmów w mediach społecznościowych, bardzo to pomaga rozwijać kanał. Życzę Wam dobrej nocy i wszystkiego dobrego. Olga Srokarczuk.